No myślę, że to jest wielki sukces, prawda, zespołu egipskiego, z tego względu, że żadnej drużynie afrykańskiej nie udało się z, z, trzy razy z rzędu zdobyć mistrzostwo Pucharów Afryki. No tutaj trzeba powiedzieć, że Egipcjanie już po raz siódmy zdobyli ten tytuł. Jest to dla wszystkich, można powiedzieć, taka jest trochę niespodzianka. Z tego względu, że takie potencjał, tacy, takie drużyny afrykańskie jak Wybrzeże Kości Słoniowej, Nigeria, Kamerun, które odpadły wcześniej, no nie po prostu nie dały tej satysfakcji, na którą wszyscy liczyli. Natomiast Egipcjanie potwierdzili, że są bardzo dobrym zespołem, że preferują ten futbol taki solidarny, z dużą determinacją, kolektywny futbol, także no, trzeba im tylko pogratulować i niech kontynuują to, co, co robią. I co trzeba też zaznaczyć, co jest bardzo ważne, że jest taka stabilizacja w prowadzeniu tego zespołu, gdyż trener drużyny, który tak samo po raz trzeci zdobył rzędu właśnie ten Puchar Afryki, czyli no, idą oni w takim dobrym kierunku, stabilnym kierunku, bazują swoją, swoją drużynę, skład tej drużyny na zawodnikach miejscowych, tych, którzy biorą udział w ich rozgrywkach, tych krajowych, bo oni mają dużo zawodników, gdzie grają za granicą, no i mają trenera też e, własnego, egipskiego, no i to dało piękny sukces.
Dziękuję.